Siema. Dobra, live'ik odpalony. To co, można w końcu grać. Dzisiaj taki luźniejszy live solo. Będę sam do siebie gadać. No smuteczek, ale no co, co, co poradzimy. Dobra, jest git. Trochę będę się pocić, trochę nie. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Nie, nie będę ukrywać, jak gram y, tego jakąś, jakiś gameplay z jakby z nagrywaniem, to jakby się stresuję i gorzej gram. Dobra. Halo, moderacja? Jest? Nie ma. pięćdziesiąt dwie minuty live'a. pięćdziesiąt dwie sekundy, sorry. Dobra. Trzeba się rozbudzić. Poprawię sobie mikrofon. Dobra. Niższe P P, F F. Dobra, lecimy. <coughs> Wow, ale giga czad, dobra. O, ale fail. <laughs> No, ale ma kloców, nie? Mrozi, dobra. Jak coś gram na PlayStation pięć na padzie, więc sorry, jakby coś za grafikę czy coś. Albo że gram bez kamery. Dobra. Ale dostał. Wychyl. Psiaku. Teraz nie będę go gnębić. Chodź. O, już laguje. <laughs> Ktoś się mógł tego spodziewać. Wcale nie ja. Dobra. Może to jest wina <coughs> komputera. Ale nie sądzę. Uj! O, nieźle. Uj! O. Giga movement z takimi lagami. Sorry, jak będę rage'ować, nie? Maybe rage wleci. Dobra. Jak to na Polaka przystało. Na trzeciego.
Uj! Ale nieźle. Trzy kila, pierwsza gierka. Lagi są. Co poradzisz? E, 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 e! Co? Co? E, dobra, nic nie było. Michał jest live? No. Ustawiłeś? Dzięki. Już Michał greedy wali. Nie no, generalnie no masakra. Laguje, laguje. Dobra. Co? No, smuteczek, nie mam widzów, no. Ale co poradzisz? Może ktoś bije, może nie. Nie wiem, czy generalnie ktoś robi w ogóle jakieś live'y. Mm. Hmm, gra z widzami. Śmieszne. Ej, zamknij te drzwi, a nie. Co? No bo zasnąć. Dobra, zaraz lecimy. To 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 dalej jest git. Jest prosto. Dawaj, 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 dawaj. Uwaga. Dobra. Kolego. Spadnij. <laughs> Uj. Aj. No ze snajpy to już nie jestem takie dobre jak kiedyś. Przez ustawienia. Bo jak patrzcie, jak celuję, to patrzcie, jak to wolno leci. Celuję. Oj, oj, oj. Bracie. Co ty tu robisz? Ziomek. To nie powinno tutaj być. Siema. Sorry. Ej, co jest? Ziomek. E, e, e. E, dobra, pa. Bo ja was tu nie chciałem, nie? No nie, nie, ziomek, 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 ziomek. Trzymaj, ziomkuję. Ej, co jest? Ej, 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 nie do mnie tak. <sighs> Generalnie to nie jest zabawne. Jakiś, jakiś piłkarzyk zabił. Hmm. Myślę, że jest dobry, ma pełna w rękach. Nie tak, że ja też spamię, ale no. No, do mnie nie można. No, wszyscy mają specjalne skiny. Wow. Większe są dziesięciolatki, które się pocą. Ja się do tego grona, no, prawie nie zaliczam, bo mam czternaście. A i tak się jak jestem kidem. <coughs> Wow. Potężny gracz. Bohaterka Lewiatan, a bym od, bym od niego tak przygarnął ten Lewiatan, nie? Do mojego ekwipunku, że to hej. God of War ograłem całe. Powiem, powiem tak, świetna gra. Nawet samą play, same PlayStation się bardziej opłaca kupić dla samej tej gry. Niedługo ma wyjść now, nowa część. Jakoś nie mogę doczekać. No bo na, na, naprawdę to jest przepiękna gra. Uj, ale zlogowało. O Boże. Nie wiem, ostatnio jakieś mam potężne lagi. Ej, co jest? Grubo! Nice. Fajnie działa. Możesz przestać spamić, kolego? A ty też. Ciężko to jest pojąć? Ja tak do was nie spamię, nie? Ziomek. Ty już jesteś fajny. Oj, pikarzyk. Są zdetonowane. Dobra. O ty mendo. E! No właśnie, leżeć. Ej! Szkoleniem go. Ohoho! Chłop się zdekoncentrował. Dobra. No, szanujmy się. Nie aż tak uplował gracz, żeby zaraz nie spam od wszystkich. Szybki pokłon. Pokłon T F kompletowany w fotogence. Ile tu mam killi? siedem. tysiąc siedemset sześćdziesiąt sześć obrażeń. No dobra. Wow. No ale sposób.
Wow, widzieliście to? Gdzie masz tą pompę? Ej, e, e, e! No, dawaj mi pompę! Żydzie! Znaczy, kolego. Gdzie ty masz? O, dobra. Ja sobie kubusia wypiję. No właśnie. Ale ja wy, wywalaj z grezie. Wszyscy mnie teraz będą raszować. Ej, ej. Nie, pompa mnie nie strzeliła. <laughs> Nie no, ale emocje jak na grzybach, nie? Jak na pokczampie. <laughs> Co to za jakiś show seed. Chłop się bawi seed, ale nie chce. Gdzie jego mleczyk? Wow, ale movement. Patrzcie, go to detonuje jak nie wiem, jak masakra, nie? Jak masakra. <laughs> Poloniska byłaby ze mnie dumna. Wow, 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 wow. Jaki refleks. Ale aim kolega też ma dobry. Ale ludzie generalnie mówią, że aim assist na padach jest, jest dobry, nie? Ja nie wiem, o co im chodzi. Ja wam pokażę. Tak generalnie wyglądają moje ustawienia. Ale <laughs> przejdźmy do tego. Ja znalazłem na YouTubie. No jakby wibracje w padzie mam włączone, bo mam pada tuningowanego. Gdybym miał to włączone, to był, byłbym bliski zwarcia w padzie. No, bo nie mam zabezpieczone pad, kabli. Ale nie pokażę wam. Bo chodzi o to, że ja mam taką czułość, że jak ja celuję, znalazłem to na YouTubie, że jak celuję, idealnie przyceluję, to później jak będę dobrze za nim celować, to wszystko trafię. To nie jest tak, że jakby, jak to powiedzieć, ja mam tak, taki celownik, jak ktoś normalnie bieg, biega lub idzie i trochę szybciej ruszę, jakby, no i on trochę się, nie wiem jak to powiedzieć. Chciałbym pokazać wam. A zaraz to zrobię. Na jakimś koledze, jak mnie nie zdetonuje przed tym. Ej, co jest? Chłopie, co mi tutaj? Kolego. Myślę, że to coś fajne. No i, to, i ten sam. Ej! Nie! O Boże, ale mam... Ja gram jak drewno, dobra, nieważne. O, ale kolega zostawi broń. Patrzcie. Jak celuję, co nie? To patrzcie. No właśnie. Nie, dobrze nie przycelowałem. Nie trafiam. Tragedia, nie? I tu aim assist nic nie działa. Nie zdziała.
No, ziomek, ziomek, ziomek. Nie, nie. U, nie, bebe, bebe. Pani ci na, nie nauczyła? Ziomek, ziomek. Chodź. Dobra. Nie jest, nie jest taka tragedia. Dobra. No, szybko, jeszcze P M to ładuj. No tak. Super! Wszyscy to mnie spamią. Ale chodzi mi o to, ja wam pokażę teraz, bo mam czas. Wytłumaczę to wam lepiej. <laughs> Nikomu w sumie, samemu sobie. Może mam aim assist na maksa. Ale jakby nie, nie widzę jakby jak, jak, jakichś wspomagań. Jedynie on działa i to strasznie, tylko wtedy, jak jest ktoś blisko i masz P M-a. Tak on skoczy, to leci za nim, ale ten celownik już nie pójdzie jakby... On skoczy do góry, celownik pójdzie do góry, ale jak on już jest na ziemi, wyląduje, to nie pójdzie już za nim. I to też utrudnia jakby nie patrzeć. Trzeba być po prostu przyzwyczajonym. No. Ja dobrze celuję, bo dobrego mam aima od tego, że raz, że bardzo długo gram na padzie od początku. Ustawienie mam stricte pod siebie. Zostaw mnie, kolego. Tak. No, ziomek! Ej, czemu oni tak spamią tutaj? Nie wiem, to jest jakieś zabawne. Ej, to jest ewidentnie zabawne. Oni się wzięli. Ej, wszyscy! Oj, oj, oj. Bidaczki. Na czacie, bo w czacie się kurwili. Ziomek. I patrzcie. No i patrz, patrzcie. Czekaj, zobaczmy, ile mam. Jeszcze mi emotki walą. Ale idziemy do nich. Hello? Bro, stop spamming.
هذا اه هيدا ال group ايه.
ماشي ماشي، بس عم بتقول انه مونتاج
Bro, it's fucking noob, bro.
آه مونتاج عم ياخذوا لجوني وري.
Boże, jaki no... Mój angielski jest bardzo na wysokim poziomie. Pokazuje to moja średnia, ale no, tragedia. Oni nie potrafią grać. Spamią z każdej strony. Myślą, że są fajni. I później mi walą D T L. Ale tak wiecie, bardziej ubogie ze świąt, którego i tak nie mam. <coughs> Teraz będę im ten Greedy walił. I D R S-a za emotkę fundatora. Wow. Ale daję. Boże. Tak przy, przed skin. Dobra, już, już będę grzeczny. No i co chciałem. Wow. Ale triki. A jest, się przyda. Jest zarąbiste. Muszę się nauczyć. Czyli bieg, biegniesz, budujesz schody, ścianka, edycja. Jakby robisz okienko. Biegniesz, odbijesz w prawo. Zarąbiste. Tak jakby... A to, co on zrobi, to jest... Ja myślę, że to jest wyuczone. To nie jest, że on jakby... To jest takie... To jest tak, to nie wiem, jak to wytłumaczyć. Dziwny jestem. Nie myślę. Tu grają ewidentnie sami spamerzy. Od razu raszuję. Gdy jeszcze mam czas. Wow! Ale coś dobry. Wow! Raz. Dobra, szybko, szybkie. Leczenie się. Stakowanie. Szybko już przeładować. Żeby na później mieć coś. Dobra, i lecimy. Uj! Co jest? Ej, kolaps nie wyszedł. Lecisz, kolego? Tragedia, nie? Shit, co jest niedobry.
Wow! O, ale mu się dałem. Nie kliknąłem z tego. Chłop się odpalił ewidentnie. Wziął przetreningówkę, wsadził sobie strzykawę w tyłek i się odpalił. Dobra, go tam wyciera ręcznikiem, bo się tak poci. Ja sobie generalnie wziąłem bliżej monitor i mi się wygodniej gra. Nie wiem czemu. Jak mój duo, któremu się nie chce grać, bo nie ma fanu z gry. <coughs> Też tak ma. No. Wziąłem z niego delikatny przykład. Super. Ej, ej! Ale się wkurwili. Łatwo. O! Dostał dwie pes-, pestki. Można to tak nazwać. Będą się teamować. Ja już muszę chwilę, chwilę skupić. Nie będziemy kolapsować? Tak, tak, tam widzimy. Kurde. Chyba też pada bez wiem. Ej, nie trafiłem! Przeładuj to. Kurde! Nie! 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 <laughs> Jest! Czy to fart, czy to skill? Nie no, ewidentnie skill. <laughs> No, oczywiście. Z pięć H P miałem. Ten ziomek jest przepocony. Bohaterka w barwach PlayStation. <laughs> Albo Yamahy. Ten Lewiatan. Boże, jakbym go sobie przytulił, nie?
Tu nikogo nie ma. Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij. Skacz, skacz, skacz. Czerwone baloniki. No. Tylko nie leć za mną. Ich dwóch się nie rusza. A nie, jeden się nie rusza. Trzech. Sorry, musiałem. Kusisz, ziomek. Wow, ale chłop się kręci. Chłop bączki robi. O. Wszyscy rage quita walnęli. Ej! No. Jeden v jeden z ziomkiem, który się mega poci. No! Chłop ma ser delay. Nie no, chłop jest za dobry. Obstawiam P C. No. <laughs> Chłop jest po prostu dobry. Ma zero pingu. dwanaście siedemnaście. Ja wychodzę. Nie ma sensu. Mało osób. Chłop za dobry. <laughs> To się nazywa bycie sobą. Zero osób na live. Co się tego by mógł spodziewać? <clears throat> Na pewno nie ja. Dobra. <coughs> Mm-hmm. Jakbym wszedł. Tryb krety. <coughs> No robimy inna. Spytam się może duo. Może on chce grać. <coughs> Dobra. Eee, to jest gorąco. Muszę sobie okno otworzyć w pokoju. A co to jest? A, są, myślałem, że to jest jakiś cross z lampami. Albo N tu jakiś moto. A kto nie? Mm-hmm. No nie chcę, on się speszył. Dobra. Ehehehe. Chyba kończymy live'a, nie chcę mi się w sumie. Mam też inne plany, bym mógł sobie zagrać tego. Um, jak to się nazywa? E, D, D, D. Na, na jakieś Discordy publiczne, czy jakieś czaty. I tam pogadać z ludźmi. Wiesz, tam będzie dużo wyzywania, disowania, brzydkich słów. Ale się tam zawsze znajdą coś <clears throat> normalni ludzie, Z którymi można normalnie pogadać. <clears throat> No.
Dobra. A to tu wygląda? Taki late game, strefa już całkiem mała. Ile typa w gierce jeszcze żyje? Nie wiem. TikTok. Wow. TikToker. Czemu nie mogę skipnąć, zmienić? Chłop ma panikę widać. Chyba dwóch do niego spamiło. Oj, oj, oj. Wow, TikToker go zabił. Grubo. To skin najczęściej wybierany przez spadowców. Tak mówią. To skiny ładne, szczerze. Całkiem nowy w mojej szafce. Najlepszy skin dla mnie to Skuno, ale ostatnio mam dużo nowych skinów przez ratowanie świata. Boże, ale wykręt. A, ten udaje, że nie ma skinów. Mhm. Z kilofem spoconym. Całkiem rzadkim. Go się da kupić na eBayu. Wow. Chłop ze z jakichś Star Warsów. Star Wars zabija wszystkich, wygrywa. Gigajet. Żeby mu ręki nie uwalili. <coughs> I się w lawie nie potopił. Nie, to jest, nie wiem, jak się nazywa ten ziomek. Dobra. Pocimy się niby. No i tak się spamie kwadrat. To wzięcie broni. I... Dobra. Mój plan jest taki. No. Złodziej. Będę złodziejem. Bańka. No. Nic ciekawego. Ping posko- poskoczył. Może temu, że w telefonie włączyłem internet. Więc go na tę chwilę... A, serio to zwraca ziomek. No dobra. Dobra, leży. Ej. Ej, ale lagi. Ło. Ej, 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 bez takich. Co to za śmieć Xbox? Ziomek! No nie, no! No, sam się tam. A. Mi się grać nie chce. I tak nikogo na live nie ma.
Dobra, czaty, <clears throat> na których nikogo nie ma. O, jest ktoś. Siema. Jak już wbija na live'a, to nikogo nie ma. Nic nie pisze, nic. Cicho siedzi. <coughs> Zaraz dwusetny level. Nice. Jakiś kluczyk dostałem i do tego coś. O co w tym chodzi? Aha, za chwilę coś, o. No dobra. Sześć emotek niedawne. Potężna emotka. A z lutni dostałem coś takiego. Niezłe. Dobra, to gramy. I ktoś jest, ktoś jest dalej. Dobra, kończymy live'a, to nie ma sensu. Ewidentnie. Jak jeszcze bez nikogo. Do zobaczenia.